Literat, fotograf, grafik i człowiek kultury. Zrealizował kilka autorskich wystaw fotograficznych. Mowa o Pawle Władysławie Płócienniczaku. Artysta tym razem swoje prace prezentuje w galerii Refektarz w Krotoszynie.
Wystawa powstawała przez prawie siedem lat. Włóczyłem się tu po okolicy, po lasach, łąkach, mokradłach, szukając właśnie ptaków. Ale ta, e, ograniczyłem się do trzydziestu kilometrów od mojego domu na ulicy Zdunowskiej w Krotoszynie, e, ponieważ e, z jednej strony nie stać mnie na wycieczki na Madagaskar, ani na e, do rzeczy Amazonki. <laughs> Musi, wymyśliłem sobie, że ptaki są wszędzie, chociaż mało o nich wiemy.
Przez siedem lat Paweł Płócienniczak sfotografował ponad sto różnych gatunków ptaków. Na wystawie w Refektarzu podziwiać można blisko siedemdziesiąt fotografii tych zwierząt.
Z ptakami no to przede wszystkim cierpliwość, potem szybkość, no i dobry sprzęt, na który jeszcze mnie nie stać, taki, który naprawdę zapewnia komfort z dużych odległości przy dużej jasności szkieł. Ale to, co mam, wystarczy na to, żebyśmy zobaczyli te ptaki, które są nam najbliższe w naszej okolicy.
Wernisaż wystawy, który odbył się w niedzielę siódmego lutego, był też okazją do promocji najnowszej książki autorstwa Pawła Płócienniczaka. Autor zatytułował wydawnictwo tak samo jak wystawę. Oba dzieła noszą tytuł Okolice ptaków.
Jakiś czas temu e, publikowałem zdjęcia ptaków w tygodniku Rzecz Krotoszyńska i potem szef tej gazety, Janusz Urbaniak, wymyślił, a może byś coś tam jeszcze napisał o tych ptakach, co, które fotografujesz. No i tak powstawały przez dziesiątki tygodni felietony o ptakach. Chciałem je zobaczyć już nie tylko przez obiektyw, ale przez perspektywę kultury.